I'm living in that twenty-first century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen. Do it. Screams from the haters, got a nice ring to it. I guess every superhero need his thing.
Heli, heli, helipady.
Heli, heli spadł?
Heli, helipady. O, ale mi się lagnął on.
No już zastrzelone.
Mhm.
Ty, nasze autko daleko odjechało.
sto metrów. Tutaj za nami jadą jeszcze.
To jest dużo.
No zabiję go w końcu.
Nie.
No. Tak. Tak i...
No Boże, gdzie on chce jeszcze jechać?
Nie wiem, jeszcze ma jeden postój.
No wiem właśnie. Że całą autostradę przejedzie.
Daleko jeszcze, już nie ma.
Hm. Hmm, hmm, hmm.
Musi tak szybko jechać, no. Tyry, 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 tyry.
Drzwi mają otwarte w aucie.
O, the fuck!
Wpadłeś w budynek?
W ciebie uderzyłem, mnie całego przekręciło.
Aha.
Lolz. O, tu jest chyba ten. O, tu by była ta spina cała tych, tych. No aż sobie to zaliczę, dziękuję. Operacja gangu czterysta trzydzieści dwa. O Jezu, ile tego tu jest. A czasem tak ciężko, chociaż na helikopter nie.
Jesus Christ. Czy oni tam wjechali w tę dziurę? Jeszcze tu nic nie jedzie do nich.
Aha, koniec, już widzę.
No i zajebiście.
Daj się jeszcze zabić niebieski. O, ty, no nie da się. Mogliby mi dać ten helikopter do domu, tak z powietrza kończono.
Zarób sobie.
Już go masz. Już go dostałeś po jakiejś misji, więc wiesz.
Nie mam go jeszcze.
Jak nie masz, ten taki, ten szary taki całkiem.
To jest inny, to jest Vulture, a to jest co innego.
A.
Mm. Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Oh, fuck.
Czy ja coś tu mogę kupić?
Aha, dobra mapa. Kasiora mi nie przyleciała jeszcze sama tak od siebie, o. To jest wykonane. Trudno, średnio.
Yy.
To jak to to jest, że... What the fuck, dobra.
Okej.
Odejście na miejsce rozpoczęcia akcji. A, misja.
Jak blisko.
Mhm.
Parkour. <laughs>
Fail. Fail, kur. Lol.
What the fuck? O ja.
Te, ja już robiłem tą misję z huśkiem.
Mm. Tu jest ich chyba... Dwie chyba są na takie same, bo to jest przeładowanie.
Lol.
Jedna była taka na pewno, że leciałeś tym helikopterem, nie? Jeszcze z bazuki strzelałeś.
No to, to zaraz, zaraz to będzie.
Tak, to początek.
Druga część tej misji.
A, a. Nie.
Tak.
Fuck, strzeliłem swoich.
Nie strzelaj.
To wygląda tak, że na początku ty leciałeś helikopterem, a czy nie leciałeś ty, tylko jako ten z bazuką. Oni cię wysadzili tutaj, to na tej linie właśnie przyleciałeś i potem koniec misji był taki.
Aha.
No.
Nie pamiętam.
Tutaj to wiem, i tam jeździli chyba czerwoni do tego, nie niebiescy.
Lol.
To jak Battlefield.
No prawie że. Żeby się w befie tak łatwo celowało.
No, weź przestań. Nie, ja wysadzę to auto. A!
A, ja wysadziłem.
Prawda, ty przeładowałeś. Kłamca z ciebie jest.
Nieprawda.
I właśnie to, co widzisz, te, te fabryki przed... Nie, nie wiem, czy... Dobra. Te fabryki, co widzisz przed nami, nie?
Mhm.
To tam będzie... Nie, dobra, nie ten. Ale to fajnie można potem ulepszyć. No jak właśnie się robi te modyfikacje fortecy.
Mhm.
Potem to jest o wiele większe na przykład i ten, tylko że to dużo kosztuje.
Te, te niebieskie, te niebieskie fabryki?
Aha, to potem jest nasze po misji.
O! Dobrze.
O, znowu helikoptera. Wcześniej było to inaczej, ale to jest inna misja zapewne.
Dobrze nie spoilerujesz.
Aha.
O, granatów też nie mam. A, myśmy tej misji nie przeszli, myśmy wysadzili jej auto. Chyba trzy razy.
No. <laughs> Aha, bo to jest to, co teraz się jedzie za nimi tutaj.
Mhm. No, no jedzie.
Ale to... Dobra, leci. O, jadą. Czemu ja nie mam tej naprowadzonej zwykłej? O, ale ja mam znowu tą głupią kamerę. Nie, fuck!
Nie rób tak. Ja też nic nie widzę.
A no możliwe, że ją przechodziliście, bo jak sprawdzałem ten od razu, jakie wyście mieli misję tutaj, to była ta misja od początku, bo jak ty wziąłeś chyba to od tej babki, nie?
Mhm.
No właśnie. No, bo tam potem od Oleg, czy jak tam to przyszedł.
Jeden pieron.
A bum!
Pięknie, dwa naraz.
<laughs>
Lepiej trochę poczekać. I tu nas SWAT zawsze rozpieprzał.
No.
Ale z huśkiem to myśmy już mieli połowę jej życia w tym momencie. <laughs>
Lol.
O.
Jak ja samemu to przechodziłem, dawałem radę. Też w latarnię trafiłeś. Nie, nie. Dobra, teraz.
Lul. To jest helikopter, a lata kurna jak samochód.
O, pirat sobie. Kapitan.
R, R, R.
Wziąłem. W tych też. Nie, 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 to jest moje.
Ha.
<laughs> Nie. Fuck,
Lol, czemu kurna mi...
Denerwuje mnie czasem ta kamera, że się tak samo obraca.
Mhm. No.
Chcę jeszcze popatrzeć przez...
Na drzewie się zatrzymaliśmy.
No. O, samobójca? Nie. Gin. Też gin. Mhm. Trochę nam rozwalili już to auto.
Ale i tak dobrze jest. To są najgorsze.
No, czekaj. Fucking bitch.
Lepiej później trochę strzelić, niż za wcześnie wysadzić nasze.
No.
<laughs>
Ale to dużo z życia mu zabraliśmy, jak ten.
Mm.
Jaki kaskader tamten też. Ale i tak szedł do ciebie. Nie, nie, nie.
To był...
Nie, no. Coraz my, nie przej- my tego nie przejdziemy, czekaj chwilę.
Przejdziemy, przejdziemy.
Ma coraz mniej znowu. Każdy strzał od razu mniej ma.
Mhm. Musimy uważać.
Hmm.
Fuck.
Dobra, nawalaj na razie z daleka i teraz tego jeszcze gdzieś. Fuck, no.
Pięknie. To była przemyślana akcja.
Tu gdzieś będzie koniec już. A nie, jeszcze jest pokazany ten pasek zresztą ile. Fuck, fuck, nie strzelaj, nie, nie, teraz. Tutaj można wyprzedzić go, bo on tędy jedzie. O, właśnie, trafiłem w niego, a nie padł.
Pięknie. To pewnie przed nami.
Tu będzie chyba jeszcze taka blokada duża. Nie, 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 nie. Czekaj, czekaj, dobra.
Już?
O!
Zajebiście.
Powiedz, że koniec, powiedz, że koniec. Idź do światła.
Światła. <laughs>
Koniec, a nie stróż. A to nie była misja. To, było, to, to było poboczne przecież, nie? Chyba.
Główna misja.
Aha.
sto dwadzieścia osiem na godzinę.
No bo jest dużo też takich właśnie misji z tym.
A się nażarłem tych.
Już, i, i już nas gonią. Uciekaj.
Kto nas chce bić?
Ja nienawidzę tego po prostu, że od razu się ten spełnimy i strzelają.
E.
No i jeszcze policja.
E.
Coś ty tam <laughs> robił.
Kasa.
Masz?
sześćdziesiąt dwa tysiące.
Ja też. Dubanie w telefonach mamy jeszcze od Kenzie jakieś. Kenzie.
Mm.
czterdzieści trzy tysiące. Hu, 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 hu.
Co to?
Nie strzelaj do mnie.
Tu jest dom bliżej. Loft Shandy. What the fuck?
Czekaj, sobie zabiorę jakieś auto. Trzecie auto będę miał te same już chyba w garażu. Albo je zostawię. Ja jadę za tobą, nie chce mi się to oznaczać.
Mhm. A jeszcze sko- nie, jak nam spadnie, to jeszcze jedziemy amunicję kupić. Bo ja już prawie nic nie mam.
Mhm. No i mam full chyba, bo ostatnio przed chwilą byłem kupić.
Aha.
A się pożegnam tymi kulkami.
<laughs>
Ej, całą miseczkę zjadłem, taką dużą. Zdjęcie!
No, ja też ładuję tak dosyć dużo.
Zdjęcie, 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 zdjęcie.
Na dole gdzieś?
Tak. Fuck. Srał to pies.
Nie, ja jadę. Albo nie, bo ja nie zapewne nie będę miał zaznaczonego, no. Ja nie wiem, czemu ja nie mam tego zaznaczonego.
Czego?
Gdzie ty to masz? Zdjęć.
No bo ja sobie kupiłem. pięćdziesiąt tysięcy na to wydałem. A.
What the fuck? O, patrzcie, pa... O!
Ej, ale nie mam tego kolesia tutaj. Gdzie on jest?
Holy fuck. <laughs>
Co?
No, na własny sobie ten, tak, ten. O, to ja sobie to, ja sobie to kupię. Tu coś mam do kupienia.
Co se kupuj.
Gdzie to jest? Ile? Ile chcesz? Tysiąc, dawaj. A zobaczę, co ty wykupiłeś. Trudno, mogą mnie zabić. Najwyżej nie dojadę do domu. Ale muszę zobaczyć, co ty wykupiłeś. What the fuck?
<laughs>
<laughs> Czekaj, zdolności. To gdzie to będzie? W premie?
A ja przed chwilą zniszczyłem tą stację benzynową.
Nie, premia to jest. Do szybkiego zyskania szacunku. Dobra, się kupi to. Kasa przychodzi sama czasem. A później jak się znowu misję robi, to kasa za szacun.
No.
Nie, tego nie chcesz.
Tu mam jeszcze jakiś sklep po drodze, też sobie kupię. What the fuck, auto.
No, what the fuck? I czemu...
Zdążę do ciebie?
Lajtowo, no chyba, że na piechotę biegniesz, to nie wiem.
No biegnę.
No, to są jeszcze dwóch niebieskich. Czemu ty, frajerze, do mnie mierzysz? Celujesz. Jeden.
dziesięć sekund. siedem, sześć, pięć, cztery.
Tak, się zabiją jeszcze. Dobra, dasz radę. No. No, styk. Dobra, uciekam. Ja wsiadam do byle jakiego auta i odjeżdżam stąd.
O.
Nie, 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 bo tam...
Byle, byle jakiego, tak? Mhm. To ja byle jaki Rolls Royce biorę. <laughs>
Ja Kenzie mam. O, i tu jest właściwie ten, to sobie też mogę kupić.
No ja też właśnie ten sklep chciałem kupić, kurna, to żeś zginął.
Twój przyjaciel gna. Dobra, mogliby... Mo o, cześć pani. Dobra, mogłyby się te drzwi zamykać i po pierwsze można chyba zrobić tak, że zadzwonić, żeby nie goniły. Choć oczywiście, że ja nic nie mam.
Rusty Needle.
Fajnie.
Kupiłem salon tatuażu. Hi, hi, hi.
Zdrowie, regeneracja. O, na pewno. Tego nie ma kupionego.
No ja mam prawie na full już.
Nie. Zdrowie wzmocnienie się też przyda.
Co by tu teraz... Aha, bronie.
dwadzieścia jeden tysięcy. Dwie kosy.
Te kosy się też przydadzą. Ożywienie masz szybkość przy ten? Szybsze ożywienie?
Co?
No, że szybciej możesz ożywić kogoś.
No, mam zupdate'owane, upgrade'owane.
No. Aha, sprint wydłużenie sobie mogę dać trochę, ale nie, bo to dużo na razie kosztuje, wolę coś takiego. Pamiętać nitro pięćdziesiąt sześć tysięcy. Zdolności gangu. Broń, pistolety maszynowe. No i skąd tu się wziął niebieski znowu i znowu mnie zabije zapewne.
I don't know what the fuck.
Nie, dostaniesz z kutasa. O, ty gnoju, jeszcze mnie zabije.
Dostajesz z kutasa.
<laughs> Pajak czyha na mnie. A, tak, taki chuj, taki. A masz. <laughs> A masz.
Dobra, to tylko pistolety zużywam. Nic więcej. E, ulepsz broń.
A masz.
Granaty?
O. Ja w końcu nie kupiłem tego twojego przyjaciel Gnat. Znowu.
A ja,
Nie mogę... O dobra, teraz dopiero zakupiłem.
ja sobie granaty kupiłem ulepszenia. Hi, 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 hi.
To, no, tu kucnę i no. Sikam właściwie w kącie.
Ojoj, za mało pieniądzów.
Przedmioty do modyfikacji. Maski T F. Ja chcę wiedzieć, gdzie ja to mam. Nie, byłem tu. Pojazdy T F było. Walka wręcz. Chociaż gdzie ja to przeczytałem w ogóle granaty razy trzy, nie. Strzelba broni, przeładowanie. Szybsze przeładowanie broni?
Holy shit.
Nie, nie chcę, bo na razie umieśniony mieć.
Ale mam fajne granaty teraz.
Co, brgadowane?
No, na full.
Idź pan. No zobaczymy, może sobie też wykupię. No, czemu ja tu wchodzę? E. Kupię więcej granat.
Ej, chciałem trafić w motocyklistę.
Hmm.
Tu jest. Jak leci. Jak w ten czas.
Kupuję broń, granaty. Na ile można? O, poziom czwarty, trzeci.
Apartament jadę kupić. Nie wiem jak ty.
Na razie sobie ulepszam tutaj dziewięć.
Dwa tysiaki tylko.
No i... No, dwa tysiaki mi zostało to akurat. Biegam z kutasem, znaczy no, jak to nazwać inaczej?
Kutafon. <laughs> Wibrat.
Nie, te... no Jezus, znowu Jerzy z rozwaloną oponą.
Dildo. O, kasa, kasa, kasa. Darmowa kasa tu gdzieś jest.
Nie. Dobra, kutas, no, pomyśl.
To jest jakaś darmowa kasa.
Ja do ciebie dojadę, jeszcze na jednym kole. Na bank, na bank. O ile nie jedno w drzewo. Fuck, fuck, fuck. Uuuu!
Tu gdzieś jest darmowa kasa.
To jest twój Rolls Royce, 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 Royce.
No. Jest!
Jak ty tu wszedłeś? Aha, nie, bo ty jesteś za tym. Jak ty tu wszedłeś, lol?
Przez drzwi. Tędy?
Aha. Lolz? <laughs> Cheaterban.
Cheater pan. Jedziesz?
Mam kasiorę.
Wsiadaj. No, tysiąc gratis.
No. A gdzie ten? Gdzie ty widziałeś coś tam za tysiąc?
No tu.
Chyba że ja to mam. Chwila. A nie, ja już sobie kupiłem.
Chore słuchaj, no. Camaro.
Dobra. No co Camaro?
Przed nami.
<laughs> Wiem, widzę. Nie, to nie jest Camaro, to jest ta burmistrza, ale no widzę.
Camaro. O, tu.
Camaro jest inaczej, inaczej wygląda w tej grze. I czemu ten, patrz, wkurwił się taksiarz na ciebie.
Widzę. Możemy w dupę pocałować.